Cześć droniarze, ja jestem Łukasz i jak zawsze witam Was na kanale Dronostrefa. W dzisiejszym odcinku, który jest pierwszym odcinkiem w nowym roku, chciałbym Wam pokazać narzędzie, z którego sam często korzystam do czytania logów z dronów D J I. Zapraszam do oglądania materiału. To narzędzie, które Wam za chwilę pokażę, jest trochę bardziej zaawansowane niż aplikacja D J I Go cztery czy D J I Go trzy, znaczy bardziej zaawansowana w czytaniu logów. Oczywiście logi naszego lotu możemy też czytać w aplikacjach D J I Go czy też D J I Go cztery, w zależności od tego, jakiego drona mamy. Ale w tych aplikacjach mamy, powiedzmy, ograniczone możliwości wglądu do parametrów lotu, ponieważ możemy widzieć podstawowe, e, parametry, takie jak wysokość, położenie drona, wychylenie drążków, czy lecieliśmy w tą stronę, czy w tamtą stronę, też chyba poziom naładowania baterii, to znaczy na pewno poziom naładowania baterii też pokazuje ta aplikacja. E, pokazuje też różne komunikaty, które nam się wyświetlają, ale to narzędzie, które chcę Wam dzisiaj pokazać, jest troszeczkę bardziej zaawansowane, ponieważ możemy sprawdzać o wiele więcej parametrów i tak naprawdę, żeby omówić wszystkie parametry, które możemy sprawdzić za pomocą tego narzędzia, e, to trzeba było stworzyć tak naprawdę wiele odcinków, żeby wszystko omówić dokładnie, ale chciałbym Wam dzisiaj pokazać, gdzie możecie to znaleźć, jak możecie synchronizować swoje logi z drona D J I i gdzie możecie je właśnie podejrzeć. Tym narzędziem jest airdata kropka com, jest to strona internetowa, znaczy strona jest to serwis W W W, gdzie możemy podejrzeć nasze logi. Z tego serwisu możemy korzystać za darmo. Z tego, co zdążyłem przeczytać, to sto logów możemy tam trzymać za darmo, powyżej, jeżeli chcemy trzymać, to musimy coś tam zapłacić i za jakieś bardziej zaawansowane opcje też musimy zapłacić. Ja osobiście korzystam z darmowej wersji i myślę, że w zupełności ona wystarcza, no chyba że ktoś chce trzymać dwieście czy trzysta logów ze swoich lotów, ale no możemy usuwać na przykład stare logi, a wgrywać nowe. I dzisiaj właśnie pokażę Wam to narzędzie i pokażę Wam, jak synchronizować nasze logi, żeby one były właśnie tam w tym serwisie na naszym koncie, żebyśmy mogli sobie je przejrzeć i pokażę Wam też te podstawowe parametry. Ok, teraz możecie zobaczyć to narzędzie, pokażę Wam podstawowe opcje, pokażę Wam też, jak synchronizować swoje loty z aplikacji D J I Go cztery. W aplikacji D J I Go trzy jest bardzo podobnie, o ile nie tak samo, już nie pamiętam, bo dawno nie latałem żadnym dronem, który, e, współpracuje z aplikacją D J I Go. Pokażę, pokażę Wam to na przykładzie aplikacji D J I Go cztery, ale tak naprawdę procedura wszędzie jest taka sama. I teraz, jak możecie zobaczyć, jestem na stronie airdata kropka com i tutaj mamy to narzędzie do przeglądania naszych, e, logów. Najpierw Wam pokażę moje logi. E, musicie oczywiście zarejestrować się na tej stronie, utworzyć konto i tak dalej, żeby w ogóle cokolwiek zrobić.
Procesu rejestracji nie będę Wam pokazywał, no myślę, że każdy przejdzie go bez problemu. Trzeba podać podstawowe dane takie jak adres mailowy, hasło i chyba imię, albo nawet i nie. I trzeba później potwierdzić rejestrację przez aktywację konta z naszego adresu mailowego. I teraz wejdę w moje loty, czyli My Flights. Jak możecie zobaczyć, widać tutaj logi z moich lotów. Specjalnie jednego logu nie aktualizowałem, ponieważ będę chciał go Wam pokazać, że rzeczywiście z telefonu będę mógł to zaktualizować i mieć wgląd w te logi tutaj. Czyli tutaj mamy December pierwszy dwa tysiące osiemnasty i widać, że była piętnasta zero dwa. Czyli naciskam i już widać całą mapę z moim lotem, widać nazwę, widać też datę, widać czas, widać jaka był, jaki był poziom baterii przy starcie, widać jaki był poziom baterii przy lądowaniu, widać też to napięcie przy starcie dwanaście i trzy dziesiąte wolta, tutaj dziesięć i dziewięć. Widać, że latałem na iOSie, jest też wersja aplikacji D J I, jest max speed, widać, że sześćdziesiąt kilometrów leciałem, maksymalna wysokość, dystans, totalny dystans, jaki przebyłem dronem, widać też, jaka była temperatura baterii maksymalna, widać, że dostałem jakieś dwie porady i czternaście ostrzeżeń. Tutaj też są jakieś zdjęcia, które możemy też podejrzeć sobie w aplikacji D J I Go cztery, tak jak zawsze tam sobie naciskamy w tą mapę i Flight Records. Te Flight Records za chwilę pokażę, ponieważ trzeba będzie zrobić synchronizację, także jeżeli ktoś nie wie, to za chwilę to będzie widać. Oczywiście tutaj mamy dużo tych opcji, możemy też wejść w Details, widać tutaj też koordynaty, z jakich startowałem, widać adres nawet, z jakiego startowałem, widać, że latałem w Olsztynie w Polsce, widać też powiadomienia, jakie dostawałem. Także widać tutaj powiadomienia, które dostawałem, ale też widać powiadomienia, które sam sobie dron tak jakby robi sobie te logi, czyli właśnie do tego służy to narzędzie, żeby sobie to podejrzeć. Czyli widać, że tryb był zmieniony na G P S, że też był zmieniony tryb na procedurę startowania silników. No i widać tutaj, że Return to Home miałem ustawiony na osiemdziesiąt metrów. No i możemy tutaj sobie tak naprawdę przejrzeć wszystkie logi, które zapisał nasz dron albo nasza aplikacja D J I Go cztery. No i możemy tutaj to wszystko podejrzeć. Oczywiście możemy też tutaj to sobie odtworzyć w H D Filter Player, możecie sobie to otworzyć, wtedy widać to mniej więcej tak jak w aplikacji D J I Go cztery, gdzie możemy Flight Record sobie też odtworzyć i widać też drążki i tak dalej. Ale mamy tutaj też inne jeszcze zakładki jak Power, czyli mamy baterię, ile minut, prędkość chyba też w danym momencie. Mamy też zakładkę o czujnikach, czyli możemy sobie przejrzeć, jak nasze czujniki reagowały, co było i tak dalej.
Także tych opcji jest dużo, nie chcę ich omawiać, ponieważ no, odcinek by tak naprawdę zajmował bardzo dużo czasu, także jeżeli ktoś sobie już synchronizuje te logi i pokażę za chwilę, jak synchronizować te logi, no to wtedy może sobie przejrzeć po kolei. Jeżeli będzie zainteresowanie, jeżeli dacie mi znać w komentarzach pod filmem, że chcecie, żeby, nie wiem, opowiedzieć o czymś bardziej tutaj z tej strony airdata, jak to czytać i jak to interpretować, no to chętnie przygotuję dla Was taki odcinek, no ale musicie mi dać znać. Dzisiaj nie chcę się w to zagłębiać, także pokażę Wam teraz, jak synchronizować swoje logi z aplikacji D J I Go cztery z tym właśnie narzędziem airdata. Przede wszystkim musimy w airdata wejść w My Account. Tutaj mamy te wszystkie dane naszego konta. No jak widać, też musiałem podać imię, nazwisko. No fajnie, że nie ma polskich znaków, no ale to nie jest ważne. I teraz po lewej stronie musimy znaleźć coś takiego jak Auto Upload Token. Naciskamy to i teraz mamy listę aplikacji, dzięki którym możemy zrobić sobie synchronizację naszych logów z aplikacji D J I Go. Ja używam do tego aplikacji H D Sync, innych nie testowałem, to znaczy Litchi testowałem jako aplikację, ale nie testowałem tej synchronizacji, także używam H D Sync do tej synchronizacji i dzisiaj Wam pokażę na tym przykładzie. Czyli jeżeli macie telefon z Androidem czy z iOS-em, to możecie ściągnąć sobie z App Store'u czy z Google Play, chyba tak się nazywał ten sklep. Tak czy inaczej może, musicie sobie ściągnąć tą aplikację na swój system z Androidem, która się nazywa H D Sync. Tak jak tutaj jest napisane i ona ma też takie logo. I teraz przewijamy sobie tą stronę na sam dół, bo będzie nam jeszcze jedna rzecz potrzebna. I mamy tutaj na dole Your User Token. Po tych dwóch kropkach, no wy widzicie, tutaj to jest zamazane, ponieważ nie chcę, żeby ktoś mi przez przypadek wpisywał mój token i żeby mi się synchronizowały czyjeś loty. Po tym macie tutaj cyfry i litery, które będzie trzeba wpisać w aplikacji, na przykład H D Sync, na tym przykładzie Wam pokażę. I teraz to zostawiamy sobie otwarte, żeby to było tutaj widać. Ja też nie będę tego zamykał tutaj w laptopie i pokażę Wam za chwilę, jak to zrobić w telefonie. Jak widzicie, mam już otwartą aplikację D J I Go cztery. Wiem, że większość osób pewnie wie, jak synchronizować sobie loty z serwerem D J I, ale już żeśmy mieli wszystko uporządkowane i dla tych osób, które są powiedzmy laikami i nie wiedzą, jak to zrobić, to już żeśmy mieli wszystko uporządkowane, też to pokażę, jak to zrobić. Czyli naciskamy w prawym dolnym rogu na Mi, naciskamy na Flight Records i naciskamy w tą chmurkę z tymi strzałkami takimi zaokrąglonymi w prawym górnym rogu. I naciskamy Start Synchronization. Możecie tutaj wybrać, czy ma być z jednego miesiąca, miesiąca, czy z sześciu miesięcy, czy mają być wszystkie. Ja zaznaczam z jednego miesiąca. I naciskamy Start Synchronization. No i teraz czekamy, aż wszystkie dane z naszej aplikacji D J I Go cztery zostaną zaktualizowane, czy też wysłane na serwer D J I. I gdy już synchronizacja doszła do stu procent, naciskamy Complete i teraz możemy zamknąć naszą aplikację D J I Go cztery. I teraz otwieramy sobie naszą aplikację H D Sync. Aplikacja H D Sync jest bardzo prosta, tak naprawdę musimy wprowadzić nasz username od D J I i D J I password, czyli musimy wprowadzić te dane, na które się logowaliśmy w aplikacji D J I Go cztery czy też D J I Go trzy, żeby ta aplikacja mogła wysłać te dane do airdata. Możemy też po wprowadzeniu loginu i hasła nacisnąć Verify D J I Login. Jak to naciśniemy, to dostaniemy albo powiadomienie o tym, że są dane niepoprawne i aplikacja nie może się zalogować na serwer D J I, albo dostaniemy informację, która chyba brzmi Success. Tak brzmi Success, właśnie mi to wyświetliło. No i mamy też na dole pole, znaczy na dole, bardziej na środku airdata Token. I ten airdata Token to jest właśnie ten airdata Token, czyli z tej aplikacji, znaczy z aplikacji, z tego narzędzia airdata kropka com, gdzie pokazywałem Wam Your User Token. Czyli to, co teraz też macie zaznaczone na ekranie, Your User Token, musicie tutaj przepisać ten kod, to jest indywidualny kod do Waszego konta i wtedy możecie, e, wtedy ta aplikacja wie, gdzie ma wysłać te dane. Jak już przepiszecie sobie ten kod, możecie też nacisnąć Verify Token, e, jest sprawdzenie i też dostajemy komunikat, że jest success. I teraz na dole, jeżeli już wszystko jest wypełnione, zaznaczamy All Flights, czyli wszystkie nasze logi z lotów zostaną wysłane na serwer airdata i naciskamy sobie Sync Now. Jak możecie zauważyć, synchronizacja przez tą aplikację H D Sync chwilę trwa, ponieważ ona pobiera z serwera D J I, po czym wysyła z powrotem na airdata. Także chwilę to trwa, w zależności od tego, ile macie lotów i oczywiście im macie więcej lotów synchronizowanych z serwerem D J I, tym dłużej to będzie trwało. Także tutaj radzę uzbroić się w cierpliwość. No i teraz, jeżeli już jesteśmy po synchronizacji, dostaliśmy komunikat, że synchronizacja przebiegła prawidłowo, to z powrotem jesteśmy na stronie airdata kropka com. Jestem na tej stronie, na tej podstronie airdata, gdzie skończyliśmy wtedy. Tutaj są właśnie te aplikacje, które są polecane do synchronizacji. No i na dole jest ten token do wpisania w H D Sync do synchronizacji. I teraz wchodzę w zakładkę My Logs. Wcześniej miałem ostatni lot z pierwszego grudnia. I teraz, jak możemy zauważyć, mamy tutaj właśnie ten mój lot z pierwszego grudnia jako drugą pozycję. No i doszedł nowy, który świeci się na czarno z szóstego stycznia, czyli całkiem niedawno, jak Wy to oglądacie, to dokładnie tydzień temu. Robiłem ten lot w niedzielę niehandlową, zresztą na Facebooku też dawałem moje zdjęcie z tego lotu. Także no tutaj mam już teraz zaktualizowany ten mój lot, mogę przejrzeć sobie wszystkie dane, tak jak Wam wcześniej pokazywałem, możemy ogólne, możemy wziąć power, czujniki, kontrolę, pogodę i tak dalej. Mamy też zdjęcia, które były automatycznie zapisane przez aplikację.
No i możemy się tutaj pobawić tymi parametrami i przejrzeć sobie wszystkie parametry na temat naszego lotu. Mam nadzieję, że to narzędzie airdata, które Wam dzisiaj pokazałem, będzie dla Was pomocne i będziecie mogli sobie przeglądać wszystkie swoje komunikaty, parametry lotu, stan baterii i tak dalej po lotach, żebyście mogli latać następnym razem bezpieczniej lub też żeby dojść do tego, dlaczego coś się działo podczas lotu. Moim zdaniem jest to bardzo dobre narzędzie do analizy naszych lotów, także mam nadzieję, że i przy okazji tego odcinka Wy też skorzystacie. A teraz przyszedł czas na kącik fotograficzny kanału Dronostrefa. W dzisiejszym odcinku wybraliśmy zdjęcie wykonane przez Pawła Mieszczanka. Paweł wykonał zdjęcie z Sparkiem przy temperaturze minus osiem stopni Celsjusza, przynajmniej tak napisał w opisie. Zdjęcie zatytułował Zimowy ślimak. No i jak teraz możecie zobaczyć, zdjęcie wygląda naprawdę bardzo dobrze. No i tak jak już często mówiłem, nie trzeba drogiego i dużego drona, aby zrobić fajne zdjęcie. Nawet Spark daje radę. No i chciałbym tutaj pogratulować autorowi fajnego kadru i naprawdę bardzo dobrego zdjęcia. A jeżeli Ty chcesz wziąć udział w naszej zabawie fotograficznej, to wystarczy, że dołączysz do naszej grupy na Facebooku. Grupa się nazywa Dronostrefa, grupa dyskusyjna. Link do tej grupy też jest w opisie tego filmu na dole. I w grupie dodajemy nasze zdjęcia z hashtagiem Dronostrefa YouTube. My z tych zdjęć wybieramy jedno zdjęcie, które pojawi się w następnym odcinku na kanale na YouTubie. I jak zawsze przypominam Wam o sklepie internetowym pod adresem w w w kropka dronostrefa kropka p l. Tam z kodem rabatowym MAROKO macie cały czas pięć procent rabatu na cały asortyment, który znajduje się w tym sklepie. Kod rabatowy będzie jeszcze ważny do końca stycznia, także jeżeli ktoś planuje jakieś zakupy, no to radzę się spieszyć, ponieważ już z dniem pierwszy, pierwszego lutego kod rabatowy nie będzie działał. I jak zawsze, jeżeli podobał Ci się odcinek, to zostaw łapkę w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to zostaw subskrypcję, aby nie ominął Ciebie kolejny materiał. Z mojej strony to tyle. Dzięki i do zobaczenia. Cześć!